Witam serdecznie, jesteśmy przy tym ulu, którym wczoraj właśnie zwęszyłem powstanie właśnie tej choroby, tak? Yy, wapiennej, tak? I my dzisiaj spróbujemy, że tutaj jest pełna struktura rodzinki i właściwie po części trochę szkoda wywalać ją na węzę teraz, z tego względu, że właśnie chciałbym, aby najpierw yy, spróbować je przeleczyć tym kwasem, tak? Tutaj jeszcze nie ma dużo właśnie pszczoły, która by mogła yy, właśnie, no właśnie, i teraz tak, nie wiadomo ani co z tymi belkami, nie? Nie wiadomo, nie? Naczytaliśmy się tej książki i teraz jest totalna jazda, tak? Wychodzi na to, słuchajcie, że to, co jest w danym ulu, to to już tam powinno być do usranej, do jego likwidacji właściwie. Tak? Tak to powinno wychodzić, tak? Szczególnie właśnie, no, najpierw trzeba się pozbyć tych wszystkich chorób z pasieki. W momencie, kiedy się pozbędziemy wszystkich chorób, jesteśmy naszych pszczół pewni. W tym momencie, no, uważam, że jest szansa na to, że możemy dopiero zacząć manewrować różnymi rzeczami pomiędzy ulami. Tak? A tak, na chwilę obecną, to zrobimy, słuchajcie, tak. Uważam. Au! Przez dziurę mi tu wyszła. Zrobiły się te pszczoły strasznie niemiłe. Tak, ona zaczęła czerwić na dole, główny czerw jest u góry. Tak, na, tak. Ją trochę przytrzymaliśmy, widzę, tym, ale to nic. No i dobrze, zacznijmy od, od początku. Złożymy ten korpus. Tak, tutaj zaraz też obkleję gliną, prawda? I będziemy działać coś w ten sposób, że robimy te kwasy. Więc tu mam, tu mam dwie belki, które były już w tym ulu, więc użyjemy ich. Tak. Jedna. Tak. Druga. Żeby nam ten pasek jakoś tutaj na tym był. I użyjemy jeszcze jednej. Tak, belki w tym ulu, prawda? O, dobra. Uważam, że to jest wsio. Tutaj trochę trzeba dymnąć, bo one naprawdę się zrobią. One prawdopodobnie też przez to, że są takie chore, tak? Robią ten bajzel. Dobra, słuchajcie, mam już ten tu sznureczek. W tym wszystkim już jeden mam przygotowany od wcześniej, bo to będzie właśnie do tego ula, tak? No i dobra, jedziemy z tym kwasem. Tak. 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 Przygotujemy sobie mniej więcej. To pierwszy raz ja to robię, tak? Więc sobie tutaj obadamy tak. Tu mam tą pineskę. Tu mówił, że ten sznurek najlepiej jak trochę go rozkręcić. Tak, dobrze. Tu będzie ta pinesenia.
Tak. Tych pinesek to mam właśnie. Całe mnóstwo. Dobra. Takie coś stworzyłem. Nalejmy tutaj tego naszego kwasu. Tak? Tu mam ten kwas. Mam taką małą butelenkę, jedną. Ela kupiła na próbę. Mam jeszcze te dwie duże. To są chyba piątki, tak? Czy nie wiem, piątki. Ale mam jeszcze tutaj tą małą jedną. I ją właśnie wykorzystamy na początek. Tak. O. Czuć go. Dobra, i teraz tak. Ta rodzinka nie jest duża, ale dobra. Walnijmy tą setkę. Oj, oj, oj. Będzie problem. By się nie oblać tym świństwem, nie? No dobra. Mamy. No dobra, pięć mililitrów tą, mamy dziewięćdziesiąt mililitrów, ale dobra, to jest nieduża rodzinka, więc ja bym tam się jakoś specjalnie nie zmuszał, żeby tu ładować od razu setę. Według mnie to też jest taka ilość raczej, powiedziałbym, umowna, tak? Za dużo nie można dać, a te sto mililitrów, czy tam troszeczkę mniej, pięć mililitrów, dobra. To i tak jest mała rodzinka, więc ja uważam, że tutaj ja byłem skłonny nawet dać pięćdziesiąt, tak? No ale dobrze. Wkładamy ten knocik. Tak. Do tego naszego kwasku. Prawda? Dobrze, mamy. No i dobra, użyłem takiej dykty trochę chudszej, tak sobie pociąłem ją na oko. Teraz włożymy to tu. Albo może w tę stronę, o. Tak, bo by sobie buteleczka stała, o, tak na beleczce. Prawda? By była szansa, że się właśnie nie przywróci, czy coś takiego. O! Tak, i ładnie ten sznureczek. Ja pokażę, jak to ja zainstalowałem. Oczywiście ten korpus, on tutaj dosyć jest <clears throat> mm, szczelny, ale tu jeszcze glinką tak zainstalowałem, że odkryłem trochę tą szmatkę. Tak. I tak tu z brzegu może jeszcze troszeczkę to przesunę w stronę środka. Tak? No ale ogólnie uważam, że tak by było spoko. Wylotek mają otwarty na maksa. I to jest ta cała kwestia tego kwasu. I zobaczymy, czy to rzeczywiście ten sznureczek będzie zaraz nasiąkał.
Tak, obadamy zaraz sytuację. No i tyle. Tutaj rodzinka chora na te wapniaki. Zobaczymy, jak będą wynosić syf jutro. Tak, przyjedziemy, zobaczymy, jak będą wynosić. No i dobra, no to jest pierwszy, pierwsza próba kwasowa, właśnie wykonana w ten sposób metodą kwaska, tak? I to było to wszystko, jeśli chodzi o ten motyw. I